Teraz już Państwa. Tu jest Paweł, Łukasz. Pierwszy rok czasu to są separatory drukowane w trzy D, takie metrowe. To jest kamera podklatkowa, osiemset klatek na sekundę, obserwacja przepływów, gdzie, co, jak się łapie, to jest efekt takiego separatora. Oczywiście czym bardziej je wyprostowaliśmy, czyli do, do, do poziomu sprowadzaliśmy z tych skosów, ten efekt był coraz lepszy. Yy, Takie pokłady się później pojawiły, najpierw z P C V, później do Was zacząłem z Wami yy, rozmawiać na temat polietylenów. Yy, Kolumna separacyjna pierwsza już na takich właśnie pokładach metrowa, którą tam już widzieli, widzieli panowie w boksie. Pierwsze próby, tu już dwumetrowa, ono obok taka stoi, zaczęliśmy to skalować. Pokład od Was siedemdziesiąt na siedemdziesiąt, przymiarka, to jest multigłowica, która te pokłady miała jeździć wzdłuż tej kolumny, przesuwać się, wyciągać, napylać, zdejmować i tak dalej. No i tutaj nas praktyka yy, dosyć szybko z tego wyleczyła. To jest Piotr przy próbie, bo Piotr yy, yy, z tatą razem budował te wszystkie prototypy, do tych, które do tej pory powstały przy współudziale Łukasza tutaj, projektanta. Ładnie się natryskuje, tylko widzimy, jak się rozpyla. Jak się rozpyla, jej lepkość jest niesamowita, maszyna się zaczęła zacinać, poszły oczywiście klosze, pojawiła się elektrostatyka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To tylko wynalazcy, projektanci wiedzą, jakie, jakie schody, jakie góry się mogą po drodze, po drodze pojawiać. I wróciliśmy do separatora. Nie ma tutaj, Bogdan dzisiaj nie dojechał ze Zgierza, on się będzie pojawiał, bo on też taki konstruktor, on produkuje elektronarzędzia, ale, ale ma zmysł taki konstrukcyjny. Skonstruował taką harmonijkę. Ona sobie w ten sposób pracowała. Przepływ mamy na takiej harmonii, nawet w sposób otwarty, i te harmoniki całkiem nieźle działały. Przy czym to był za agresywny, widać, za szybki ten przepływ. One się tylko na bardzo małym tam za zakrętem złoto się łapało, wzdłuż się nie łapało, linearny nie wchodzi w grę, ale na tych harmonikach pociągnęliśmy do końca grant. To są właśnie, tak go ciągnęliśmy, obecni tu częściowo na sali koparkowi. Nasze harmoniki już w zabudowie. I tutaj yy, Dopracowaliśmy system nakładania, rozgrzewając te harmonijki gorącym powietrzem do osiemdziesięciu stopni przepływowy. Zdejmować, yy, zaczęliśmy zdejmować yy, przepływem gorącej wody, do końca się nie zdejmowało. Tu kończymy granta, to jest właśnie listopad dwa tysiące pierwszego roku. Ostatni Big Bag rudy z Renu, który przywieźliśmy, z uwagi na fakt, że na Renie jest najtrudniejsze złoto w Europie. Brokat. Cały.
Dwudziesty pierwszy.
W, dwu, w dwudziestym pierwszym. Powiedziałem w którym?
Pierwszym.
Pierwszym, tak? No nie, tak, nie, to wtedy jeszcze nie było. W dwudziestym pierwszym, tak. Mariusz, poznaje się tutaj? To chyba ty. Tak. Yy, najtrudniejsze złoto na Renie. Jedna żwirownia na Renie, Holcimu, Lafarge, dostała pozwolenie na wydobycie tego złota. Oni mają tam trójstopniowy, to jest w Karlsruhe. My tam byliśmy, nie chcieli nas puścić, w ogóle nie chcieli z nami rozmawiać. Tam był z nami Pieszczyński, A G H i tak dalej, nic, zamknięte. Yy, w ogóle nie chcieli nas dopuścić, chociaż powiedzieliśmy im, że, że mamy taką technologię. Oni mają swoją, trochę, trochę stołów grawitacyjnych, trochę flotacji, trochę czegoś i trochę tego pyłu odzyskują. I pod Karlsruhe, do, do, do tego Holcimu, stoi kolejka jubilerów, którzy płacą cenę dwa razy taką jak giełdowa. Na ślubne pierścionki i obrączki. Le, le, ekologiczne złoto z Renu w Niemczech zapłacą każdą cenę. Każdą cenę. Mamy dzisiaj banki, mamy tam pokojarzonych przedsiębiorców z, ze żwirowniami, gdzie w Niemczech też możemy zacząć, tylko nie na wszystkie fronty. Dzisiaj mamy Bułgarię i Kazachstan, to jesteśmy umówieni, bo tam to będą przystawki do refulerów i do istniejących instalacji. Nie będziemy budować nowych instalacji na nowe złoża, tylko przystawki na żwirowniach. To jest zupełnie, zupełnie taka linia. I to jest koniec. I teraz tak. Ubiegły rok. Wracamy do... To jest, to jest ten, to jest ten separator, który tam wisi. Yy, do koncepcji z powrotem pokładów od harmonijek, yy, przy czym przy zmniejszonej szczelinie do monolitów, bo już mamy nakładanie, nakładanie, zdejmowanie. To jest yy, domowa produkcja separatora, który wisi w boksie. Yy, a to jest pierwszy test wannowy. O tak wygląda przepływ w takim separatorze. Bez piachu. Z piachem jest troszeczkę inny. To już jest... I na tym separatorze zobaczyliśmy efektywność chwytania złota. Z uwagi na fakt, że ten separator do każdego, yy, do każdego procesu był rozkręcany. Jest bardzo prosta, yy, szybka, yy, szybki, szybki proces jego rozkręcenia. Nakładany wałeczkiem, następnie suszarką, opalarką glazurowany, skręcany i do stanowiska, który tam, na którym to wisi i Na tym separatorze, Arturze, ile pamiętam, to, bo nie mam tu zapisków pod ręką, dwudziestego pokładu to już chyba żadna, żadne ziarno nie przekraczało. Tam łap, znajdowałeś te pojedyncze, jedno tu, jedno tu, jedno tu, jakimś cudem gdzieś się jedno znajdowało na niższych pokładach. I tu jakby proces, proces chwytania mieliśmy, mieliśmy opanowany. No to jest jeszcze tam przelot, już był w tej kolumnie, on tu akurat był troszeczkę przelany, ale tutaj w tym procesie już chwytaliśmy, chwytaliśmy całe złoto. Dzisiaj mamy kolumnę kwadratową, ale wracamy do kolumn okrągłych, dlatego że tu w tej dwustopokładowej kolumnie mamy osiemset narożników, w których zbiera się po prostu, yy, gromadzi się piach. Oczywiście można go stamtąd wygonić jakimiś tam yy, jeszcze otworami czy czymś, ale generalnie wracamy, jest koncepcja powrotu do yy, kolumn, do kolumn okrągłych. Tak wyglądał montaż kolumny. Ona jest zresztą, tak jak tutaj widać, jest zmontowana. Yy, I teraz tak, jeżeli chodzi o tę część wydobywczą, to oczywiście yy, i do wiosennej sondy, do wiosennych testów, mam nadzieję, jesiennych testów sondy i później do przemysłowych instalacji będą brane lokalne ekipy. Tutaj tę kwestię nieobecna Łęczyca, ale też będzie parę zakupów spółki, bo zaraz sobie omówimy, przejdziemy do schematu. I oczywiście układ, kolumna separacyjna, cały układ zdejmowania, nakładania powłoki, to wszystko będzie w mniejszym kontenerze. Tu były do przy multigłowicy i przy wirówkach innego typu mm, odzysku ziaren z powłoki. Dzisiaj mamy inną, mówimy też to sobie już na dole, żeby za długo na salce nie siedzieć, bo słońce chyba nam wychodzi. Yy, więc yy, to jeżeli chodzi o podział i to jeżeli chodzi o sondę. Jeżeli chodzi o sondę, to tak. Yy, jeżeli chodzi o wodę procesową, yy, będziemy korzystać z, w, zawsze z wody gruntowej. Yy, jest tutaj z nami w zespole Tomek, yy, który siedzi w tych pompach od wielu lat. I jeżeli chodzi o obsługę całą w tej chwili sondy, całego systemu, bo tu jest cztery pięć pomp, zależy, które rozwiązanie wybierzemy, ale do tego też będzie potrzebna, potrzebna Łęczyca, więc tak, woda gruntowa, strefa podawcza, kosz zasypowy, separator dwupokładowy, z kosza zasypowego już największe kamienie są odrzucane na hałdę numer jeden, później jest dwupokładowy przesiewacz, sito dwadzieścia milimetrów, sito dwa milimetry, yy, odpad powyżej dwudziestu, yy, powyżej yy, dwudziestu milimetrów, dwóch centymetrów idzie na drugą hałdę. Yy, Frakcja dwa do dwudziestu milimetrów idzie do separatora grawitacyjnego Jiga. Są dzisiaj trzy systemy separacji grawitacyjnych: maty, hydrocyklony, głównie Knelsona i jigi, takie miechy. Jigi są najlepsze, przy czym nie odzyskują małych frakcji, ale odzyskują wszystko do dwóch do trzech centymetrów idealnie, łącznie z kamieniami szlachetnymi, gdyby się trafiło coś większego, bo na naszego separatora wrzucamy frakcję poniżej, poniżej dwóch milimetrów. Większych kamieni tam nie, nie, nie wrzucimy. W związku z czym korzystamy z rynkowego rozwiązania. Frakcja poniżej dwóch milimetrów idzie na separator magnetytu i teraz w zależności od tego, czy tu będzie pompa i poda na separator magnetytu, czy grawitacyjnie, to kosz zasypowy jest zintegrowany z przesiewaczem bądź nie, ale to też jest Łęczyca. Więc to na pewno na spotkaniu takim technologicznym z Łęczycy. Następnie całość idzie do zbiornika yy, z pompą, czyli cała woda procesowa i frakcja poniżej dwóch milimetrów bez magnetytu, którego nieraz jest bardzo dużo, towarzyszy złotu, a również yy, osadza się na naszej powłoce. Dlatego go magnetycznie wcześniej, yy, być może z innymi jeszcze minerałami, które tam nam na powłoce też siadają, tworząc superkoncentrat yy, ze złotem, yy, tu będzie odrzucana. No i tu, bądź tu, yy, dzisiaj jeszcze musi pojawić się yy, taki najbardziej energożerny yy, element naszej instalacji, czyli system podniesienia temperatury. Dzisiaj, ale my potrzebujemy jeszcze dwa tygodnie do miesiąca testów, bo być może w tej kolumnie uda nam się zejść do temperatury wody gruntowej, dziesięć, około dziesięciu stopni. Dzisiaj yy, przy takim nieco yy, yy, szybszym przepływie, jaki jeszcze do niedawna mieliśmy, potrzebujemy temperaturę piętnaście osiemnaście stopni, czyli musimy podnieść temperaturę w przepływie o pięć stopni. To jest dużo. Do sondy mamy już yy, producenta przepływowej grzałki elektrycznej osiemdziesiąt kilowatów, czyli duży agregat prądotwórczy na złożu będzie nam potrzebny, ale to wraz z koparkami i ładowar-, z koparkami i ładowarkami lokalne on sobie przyjedzie. Yy, dzisiaj potrzebujemy osiemdziesiąt, żeby podnieść na stałe, stale o pięć stopni trzydzieści czterdzieści kubików wody, bo tyle mniej więcej będzie. Tą sondę chcemy zrobić o przerobie dziesięć ton na godzinę. dziesięć ton na godzinę to jest sześć kubików. sześć kubików, do sześciu kubików musimy dodać trzy razy tyle wody objętościowo, żeby dobrze to przepłukać, odsiać na mokro. Czyli te osiemnaście kubików plus te sześć kubików to jest dwadzieścia cztery kubiki, przy czym część odpadnie w kamieniach, część w żwirze. Tu nam trafia tam pewnie dwadzieścia parę kubików trafia nam do tego zbiornika na godzinę.
I taką kolumnę zrobimy, to będzie przekrój czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Yy, I tą temperaturę musimy podnieść. Grzałka, która cały czas by podnosiła z dziesięciu do piętnastu, potrzebuje osiemdziesiąt kilowatów elektryczna. Mogą być jeszcze inne rozwiązania, ale to w przemysłowych. Dzisiaj, żeby mieć regulację, bo na złożu dopiero się przekonamy, czy, yy, czy regulując trochę ten przepływ, bo mamy, mamy możliwość regulacji intensywności przepływu poprzez poziom wody w górnym zbiorniku. Czym większy poziom, tym większe ciśnienie, tym bardziej wartki przepływ. Jak go uspokoimy i przy grubszym nałożeniu powłoki, gdzie powłoka nam się zaczyna odkształcać w trakcie przepływu i powstają zawady, zawady, które pomagają chwytaniu tych ziaren złota, być może uda nam się zejść do temperatury wody gruntowej. Ale o tym się dopiero przekonamy w polu. Musimy zabrać grzałkę i schodzić z piętnastu do czternastu, do trzynastu, do dwunastu w przepływie. Dzisiaj się tego nie da zrobić. Takiego reżimu przepływowego na jednej tonie, zanim coś ustawimy, zrobimy w zbiorniku, to, to, to tutaj nie jesteśmy w stanie tych testów przeprowadzić. Sonda ma yy, kilka ról. Pierwsza rola to jest yy, oczywiście zweryfikowanie wszystkich elementów procesu w polu i z, yy, zebranie doświadczeń do przemysłowych yy, później yy, instalacji. Druga rola to jest zaprezentowanie yy, technologii ministerstwu. Znaczy tutaj yy, cerkwi w Bułgarii, a w Kazachstanie ministerstwu. Yy, I trzecia rola to jest yy, zaprezentowanie skuteczności technologii yy, właścicielowi złoża, po to, żeby podpisać umowę z właścicielem złoża. Czwarta rola to jest weryfikacja tego złoża faktycznie, ile tam tego złota jest już w takim, w takim przemysłowym przepływie. Co do organizacji separatora, to dzisiaj nie będziemy tego rozbierać na czynniki pierwsze, bo to jest oddzielne spotkanie technologiczne. W każdym razie tak, przeseparowana ruda wraz z wodą trafia do zbiornika. Z, z, tu pompa podaje do hydrocyklonu całą tą, tą zawiesinę i z hydrocyklonu około siedemdziesiąt procent jest zawracane, no pewnie gdzieś tu od razu na przesiewacz, może nie do pompy, ale do, do systemu i zaczynamy coraz mniej podgrzewać tej wody. Czyli zużycie prądu zaczyna spadać, bo ciepła woda, zawracamy ciepło, zawracamy ciepło. No oczywiście frakcja trafia na oddzielną hałdę. No i tu organizacja tego ciągu górniczego to jest Łęczyca, oddzielne spotkanie technologiczne, Artur dojedzie pewnie do boksu, oddzielne spotkanie technologiczne, no i po naszej stronie, po naszej stronie zakup separatora, zakup hydrocyklonu, zakup, organizacja Zakup bo naszej, bądź zobaczymy po czyjej stronie grzałki. No i system detekcji. Pod kolumną będzie system detekcji, czyli system wykrywania gubionych ziaren złota. Dzisiaj tutaj panowie zostają jeszcze do jutra i jeszcze jeden technolog dojeżdża. Zapadnie decyzja, w którym kierunku idziemy, bo jest parę możliwości wy-, wykrywania tych ziaren złota, po to, żeby wychwycić moment, w którym kolumna się nasyciła, zaczyna przepuszczać ziarna złota i przełączyć całą tą strugę separacyjną do kolumny numer dwa. A ta wtedy, ta wtedy yy, idzie do yy,